Co ty grasz? W sklepie szwagier byłem. Browary kupiłem i pasztet. A propos pasztet, twoja Danka dzwoniła.
No i co chciała?
Co chciała? No o ciebie pytała. Gdzie ten ochlatkus? Gdzie tam oczy morda? Nic nie robi, tylko chleje, a mu nogi z dupy. No wiesz jak to kobieta. Troszczy się.
No, od razu moczy mordę. A ja ci powiem, Zdzisiu, że gdyby ukazała mi się Matka Boska i przemówiła do mnie ludzkim głosem: Edziu, nie pij, Edziu, nie pij, bo mi się to nie podoba. Od razu bym przestał. Ale nigdy nie przemówiła, więc piję. Widać, Matka Boska ma w tym jakiś cel.
Trzymaj szwagier.
A fajki, Zdzichu? Fajki przyniosłeś?
A skąd jakiś szwagier kurczę na fajki wezmę? No? Kiepskie czasy. Dawniej tak. Dawniej jak się do sklepu szło, to za 5 zyla i fajki dostałem, i boczku, i bułki, i piwa, a i wino jeszcze. A teraz? Teraz się nie wątpię o te kamery. Daj no szwagier głośniej, bo nie widzę jak tańczą. Ale ta Tyszkiewicz gruba.
No. I łysa.
Nie no, łysy to jest ten drugi.
A, faktycznie. Albo tak blisko siedzą, że mnie zmylili.
A.
Szwagier, Tyszkiewicz gruba, ale twoja krycha nie lepsza.
No to prawda, to prawda, nie przeczę. Jak zaglądam do szafy, to nigdy nie wiem, czy to czarne to mój garnitur, czy i bikini. Krycha mówi, że wszechświat się rozszerza. To i ona też może. No jak oni to tak tańczą? No jak oni to przełącz szwagier, bo to że brynda takie.
O, losowanie! <laughs> Aż te numerki zapierdzielają? <laughs> Jak kubica. Ty, no, Zdzichu, a co ty byś zrobił, jakbyś tak milion w totka trafił, co?
Milion?
No.
No jak milion to tak. 1/3 wdowód na dziwki, 1/3 na alkohol, a resztę to przepuściłbym na jakieś głupoty.
A ja to bym od razu pobiegł do Danki i podzielił się z nią. Tą radosną nowiną. A potem tak bym do niej, no i co? Moczy morda, tak? Moczy morda. Wtedy to moczy morda, teraz kochanie moje. Na kolana i błagaj. I po rękach całuj. Po drugiej też. Nie przekonałaś mnie.
Bohater się znalazł. Danka tylko nogą tupnie, a ty szwagier zaraz głowa w piasek jak kangur.
Struś.
Co struś?
No strusie głowę w piasek wkładają.
No może. Ale kangury też tchórze. Każdy kangur ma od tyłu na brzuchu taką kieszeń. I jak tylko coś, jakieś niebezpieczeństwo, nie? To hop i w tej kieszeni się chowa.
No tak czy siak to fajnie byłoby trafić tego miliona, nie?
Aleś ty naiwny, całe to rysowanie tak już dawno ustawione jest. Przełącz szwagier, bo mnie te kulki tylko ogarniają.
Znowu ten teleturniej. Pan Zdzichu jaki jełop, nie wiem.
A jakie było pytanie?
Od czego zaczyna się pan Tadeusz?
Pan Tadeusz? Od P?
No właśnie, a jełop nie wie.
Przełącz, szwagier, nie widzę, że lota o tym papier.
Zdzisiu, jest tam jeszcze to w lodówce?
No rzeczywiście muszę morda. Małe czy duże?
Ale nie, wystarczy duży.
Ale nie o mebel, szwagier! Nie o mebel! Po ludzku trzeba. Kulturalnie. W końcu w Unii jesteśmy, nie?
A zobacz, jaki ten gościu podobny do Fronczewskiego.
No bo to Fronczewski przecież.
A, Fronczewski. A to może dlatego taki podobny.
Ale ten film to już rozwiedziałem. O, tamten z brodą zabił swoją żonę.
I co?
No co? No i mają teraz ciche dni.
A jak on miał tą żonę?
Siekiera.
Siekierą?
Siekiera.
Żeby tak własną żonę siekierą? Przecież sumienia nie ma. No przecież dosypałby jej trochę trutki do zupy, to by jakoś tak naturalnie umarła, nie? Wiecie go?
No.
A ty powiedz mi, a ile taki aktor zarabia?
Taki jak to? Sporo. O, dużo. Ale nie zazdrość mu, szwagier, nie zazdrość. Całe to ich towarzystwo to bagno jest. Zgnilizna, mówię ci, szwagier, połowa aktorów to pedały. A druga połowa to ich partnerzy. Szwagier, bo tylko obrzucenie też.
O, smerfy! <laughs> Lubię smerfy!
Ale jakie smerfy, szwagier, jakie smerfy? Przecież to orędzie prezydenta jest.
Prezydenta?
A widziałeś jakiego smerfa, to by tak bez sensu gadał?
A, faktycznie, ja teraz poznaję. No to powiem ci, Zdzichu, że tego prezydenta to ja nawet poważam. Kulturalny, grzeczny, zawsze kobiety w rękę całuje.
Całuję kobietę w rękę, bo ma blisko. No to szwagier, który szlak trafił.
Patrz, Cichu, jakiś kabaret.
Kabaret?
No.
No to co? Bawić mnie! Nie. No i co w tym śmiesznego? I to ma być kabaret?
No właśnie.
Dwa głupki na krzesłach siedzą, popią piwo i nawijają jakieś farmazony. No przecież na to patrzeć się nie da. Wyłącz, szwagier, ten telewizor w cholerę, bo nuda taka po prostu.